Eton U G, czyli Upgrade V A G czternaście i V A G dwadzieścia pięć. Razem stanowi to komplet klasy wyższej głośników dedykowanych do większości współcześnie produkowanych Volkswagenów klasy podstawowej i średniej, czyli na przykład Golfa siódmej, ósmej generacji do um, samochodów, do Amaroka, do Polo i do wielu, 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 wielu innych, dlatego że nawet w tych samochodach, gdzie są większe głośniki, na przykład w Volkswagenie Passacie B osiem z przodu, to z tyłu są mniejsze właśnie w tym rozmiarze takim jak w Golfie z przodu. Premium, dlatego że w przyszłości będzie również seria taka bardziej budżetowa, ale ta rzeczywiście potrafi y, zrobić efekt znakomity. Już otwieram pudełka, pokażemy, co jest w środku. No cóż, w środku są bardzo fajne rzeczy, ale trzeba się do nich dostać. Są bardzo starannie zapakowane i trochę trudno jest je wypakować. Już pokazuję, co stanowi cały zestaw na przód, na przykład do Golfa siódmej, ósmej generacji, Volkswagena T-Roca, Taigo i wielu, wielu, wielu innych tych współcześnie bardzo popularnych Volkswagenów. Jest to głośnik odlany, są to głośniki, dwie sztuki, odlanych wooferów. Zwróćcie uwagę na profil. Ten głośnik się zwęża, potem się rozszerza, po to, żeby naśladować przeróżne mechanizmy, które są w drzwiach i które mogłyby przeszkadzać w montażu takiego standardowego głośnika. To jest też zaleta. To jest głośnik z membraną wykonaną z takiego heksagona z włókna szklanego, zalanego celulozą. Jest to materiał bardzo szlachetny, o bardzo lekkiej strukturze, a bardzo wielkiej sztywności, dużo sztywniejszy niż jakiekolwiek celulozowe membrany. Z tyłu jest bardzo masywny układ magnetyczny. To nie jest zabawkowy, to jest dosłownie bardzo masywny. No i w przeciwieństwie do fabrycznych głośników, no tu mamy bardzo duży skok, możliwy skok cewki, dużo tych drabinek tego dolnego resora i otwory wentylacyjne, których nie ma w fabrycznych głośnikach, które pozwalają głośnikowi dużo lepiej grać, zarówno przy mniejszej, jak i większej mocy. Więc mamy świetne głośniki. Do tego mamy opcjonalną zwrotnicę. Ta zwrotnica jest potrzebna tylko wtedy, kiedy te głośniki podłączamy pod wzmacniacz. Jeśli podłączamy je pod samo radio, To podpinamy instalację bezpośrednio do kosteczki, która jest wbudowana w głośnik. I co więcej, ta kostka, w przeciwieństwie do tych przejściówek takich dostępnych w hurtowniach Car Audio, ta kostka ma prawidłowe wyjście, dlatego że te kostki, które są dostępne w hurtowniach, które można kupić, mają pozamieniane plusy i minusy. Jak na takiej kostce się podepnie głośniczek, to niestety, ale on będzie grał w przeciwfazie względem pozostałych głośników fabrycznych i efekt jest beznadziejny. Tutaj tego efektu nie ma, jest znakomity. Znaczy właśnie, tutaj właśnie ten efekt jest, tyle że znakomity. Co mamy dalej? Mamy tweetery, to jest ten V A G dwadzieścia pięć, to są tweetery H S, przepraszam, to są tweetery dwadzieścia pięć milimetrów V A G ze zwrotnicami i z uniwersalnym wejściem. To wejście umożliwia podpięcie do tych samochodów starszych, na przykład Golf szóstej generacji, czy Volkswagen T sześć w pierwszej wersji. A to jest wiązka, która umożliwia podpięcie tweetera do fabrycznej instalacji, na przykład właśnie w Golfie siódmej generacji, ósmej i wielu innych modelach. dwudziestopięciomilimetrowa duża kopuła jedwabna, przepięknie grająca. Tutaj również jest komora rezonansowa, komora, komora rezonansowa, która pogłębia, rozszerza pasmo, ale sam tweeter jest przepięknie zrobiony. On bardzo przypomina konstrukcyjnie tweeter z serii Graphite. To jest ten sam typ membrany i zawieszenia. W graficie jest ciupinkę większa kopułka, ale tutaj jest naprawdę duża. No i to jest tweeter plug and play, czyli ma te volkswagenowski rozstaw otworów mocujących. Zwrotnica umożliwia jeszcze tłumienie tonów wysokich. Tu jest taka zworka, która umożliwia przełą-, przełączenie między tymi dwoma przewodami i wtedy możemy stłumić o ym, trzy decybele tony wysokich, gdyby były zbyt, zbyt ostre. Taki zestaw w całości kosztuje około tysiąc trzysta złotych, co jak na głośniki klasy wyższej jest kwotą jak najbardziej akceptowalną, biorąc pod uwagę, że to naprawdę gra basem. Trochę mylący jest ten, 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 ta, ta nazwa V A G czternaście. Te głośniki mają piętnaście i pół centymetra średnicy, jest minimalnie tylko mniejszą średnicę mają niż takie typowe głośniki szesnaście i pół centymetra. Znacznie większą średnicę mają niż fabryczne głośniki volkswagenowskie piętnastocentymetrowe czy czternastocentymetrowe. Różnica jest ogromna w jakości dźwięków, krystaliczności. To te głośniki wysokotonowe robią po prostu miazgę, jeśli chodzi o przestrzenność, krystaliczność, rozdzielczość tonów wysokich i średnich.
Warto sobie upgrade'ować ten sprzęt. W przyszłości wejdzie też trochę tańsza seria mm, oparta na głośnikach z linii P R A i na membranach serii P R A, aczkolwiek tam są dużo gorszej jakości tweetery, czy gorsze, po prostu takie bardziej podstawowe. A tutaj są tweetery klasy hi-fi, więc jeśli ktoś lubi naprawdę dobry dźwięk, to warto, warto tysiąc trzysta złotych. Tak, to jest więcej niż na przykład zestawy takich marek budżetowych, ale to jest też zrobione dużo lepiej. Jeszcze jedno, jeszcze jedną rzecz, na jeszcze jedną rzecz zwrócę uwagę. To nie jest plastik. To, co tutaj widzimy, takie rozbłyski, to jest włókno szklane. To jest konglomerat plastiku i włókna szklanego. Dlatego ten materiał jest taki niejednorodny. Widać, to włókno przebija się spod, spod warstwy tej zewnętrznej, ale dzięki temu ten kosz głośnika jest dużo, dużo sztywniejszy, dużo masywniejszy, dużo grubszy niż w tych budżetowych takich seriach, nie powiem której firmy, na F francuskiej. No tam jest jeden problem, głośniki są basowe są średnie, a głośniki wysokotonowe są, no, krwawią uszy, więc jeśli chcesz pogłaskać swoje ucho, a nie spowodować, żeby krwawiło, to polecam ten zestaw, szczególnie że ma lepszy bas.